Buenos dias. Czasami spotykamy takie hiszpańskie słowa jak dónde, czyli gdzie, oraz cómo, czyli jak, raz zapisywane z kreską na do, innym razem bez tej kreski. Albo widzimy czasem takie hiszpańskie słowo jak te, raz zapisywane z kreską na d, innym razem bez tej kreski. Co to za kreska? Po co się jej używa? Dlaczego jest ważna? O tym wszystkim opowiem Wam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków. Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą i w każdy poniedziałek publikuję nowe nagranie na temat języka niemieckiego. W środy uczymy się hiszpańskiego, a w piątki angielskiego. Chcesz ułatwić sobie naukę języka? Kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco. Kreska, o której wspomniałem we wstępie, nazywa się tilde. I tilde stawiamy nad takimi literkami jak A, O, U i E, czyli nad samogłoskami. Tilde możemy postawić na przykład nad takimi słowami, które służą zazwyczaj do zadawania pytań. Na przykład dónde, gdzie, cuando, kiedy, cuánto, ile, cómo, jak, quién, kto, que, co, cuál, który. Przy czym tilde, czyli tą kreskę stawiamy nad tymi słowami tylko kiedy zapisujemy pytanie. Na przykład dónde vives? Gdzie mieszkasz? To jest pytanie i gdybyś chciał to zdanie lub chciała to zdanie zapisać, nad dónde stawiamy kreskę. Z kolei kiedy tych słów, czyli dónde, cómo, cuando, cuánto i tak dalej, używamy w innych zdaniach niż pytania, czyli w stwierdzeniach, przeczeniach, po prostu kiedy to nie jest pytanie, wtedy nie stawiamy kreski nad tymi słowami. Na przykład no sé dónde ella vive, nie wiem gdzie ona mieszka. To nie jest pytanie, więc nad dónde nie stawiamy kreski. Innymi słowy, mamy tutaj do czynienia z zasadą pisowni hiszpańskiej. Jeżeli zadajemy pytanie, stawiamy kreskę. Jeżeli pytania nie zadajemy, czyli zapisujemy stwierdzenie albo przeczenie, wtedy tej kreski nie stawiamy. Zobaczmy jeszcze dwa przykłady. ¿Cómo lo sabes? Skąd to wiesz? ¿Cómo lo sabes? To jest pytanie, więc nad cómo stawiamy kreskę. Z kolei w zdaniu no sé cómo lo sabe, nie wiem skąd on to wie.
To nie jest pytanie, więc nad cómo kreski nie stawiamy. Tilde możemy użyć też w przypadku homofonów. Homofony to są słowa, które brzmią tak samo, ale znaczą coś innego. Więc to tak naprawdę są dwa różne słowa, takie słowa bliźniaki. Na przykład polskim homofonem jest słowo zamek, bo może oznaczać budowlę średniowieczną albo mechanizm służący do zapinania kurtki. W przypadku języka hiszpańskiego homofonami są na przykład słowa te, czyli herbata, i te, czyli tobie albo ciebie. I ponieważ słowa te brzmią tak samo, żeby je odróżnić w pisowni, Hiszpanie w przypadku herbaty stawiają kreskę nad e, czyli te herbata zapisują z kreską, natomiast te, które oznacza ciebie albo tobie, zapisuje się bez tej kreski. Na przykład dame un té, daj mi herbatę. Tutaj zapisujemy kreskę na D, natomiast no te veo, nie widzę ciebie, w tym wypadku tej kreski nie zapisujemy. Kolejny przykład, L z kreską nad E oznacza on, czyli jakiś mężczyzna, on. Z kolei L bez kreski nad E jest rodzajnikiem męskim, który w zależności od kontekstu możemy przetłumaczyć na przykład jako ten. El gato está en el jardín. Ten kot jest w ogrodzie. Tutaj jest rodzajnik męski, nie stawia się kreski. Z kolei zdanie El vive en España. On mieszka w Hiszpanii. Tutaj el oznacza on, więc stawiamy kreskę. Kolejnym przykładem jest słowo si z kreską, które oznacza tak, oraz słowo si z kropką, które oznacza jeśli. Na przykład ¿quieres ir al cine? Chcesz iść do kina? Sí, pero si tú también vas. Tak, jeśli ty też pójdziesz. Solo z kreską nad o oznacza tylko. Z kolei solo bez kreski nad o oznacza sam. Na przykład dame solo la sopa, daj mi tylko zupę, oraz voy a la fiesta solo, idę na imprezę sam. Aún z kreską nad u oznacza jeszcze. Z kolei aún bez kreski nad u oznacza nawet. Na przykład aún respira, jeszcze oddycha. Tutaj była kreska nad u. Natomiast w zdaniu aún los más fuertes lloran, nawet najsilniejsi płaczą, nad aún tej kreski nie stawiamy, bo mamy na myśli słowo nawet. Se z kreską na d oznacza wiem. Z kolei se bez kreski nad e oznacza się. Na przykład no sé cómo se escribe esta palabra. Nie wiem, jak zapisuje się to słowo. Mi z tilde, czyli z tą kreską, lub możemy też powiedzieć mi z akcentem, Oznacza y, mnie albo mi, na przykład para mí, dla mnie. Z kolei mi ze zwykłym i z kropką oznacza mój. Na przykład lo hizo para mí, zrobiła to dla mnie. Tutaj stawiamy tilde nad i. Z kolei w zdaniu y, es mi turno, teraz moja kolej, nad mi nic nie stawiamy poza kropką, czyli to jest zwykłe i, bo mamy tutaj na myśli mój. Zauważcie, że we wszystkich przykładach, które dzisiaj Wam wymieniłem, to czy zapisujemy dane słowo z tilde, czy zapisujemy te słowo bez tilde, nie zmienia sposobu wymawiania tych słów. Czyli mamy tutaj do czynienia z zasadą pisowni hiszpańskiej. Innymi słowy, donde z kreską i donde bez kreski wymawia się tak samo. Jednak są sytuacje w języku hiszpańskim, kiedy użycie tej tilde, tej kreski nad danym słowem zmieni wymowę tego słowa. Jednak jakie to są przypadki, kiedy tilde zmienia nie tylko znaczenie, ale też sposób wymawiania słowa, o tym opowiem Wam w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Pamiętajcie, że jeżeli chcielibyście zobaczyć wszystkie przykłady rozpisane, zajrzyjcie na mój Facebook, bo tam pod każdym filmem dołączam również artykuł. Pozdrawiam. Dzięki za obejrzenie tego odcinka lub za wysłuchanie go w formie podcastu. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Dzięki temu zaczniesz dostawać na bieżąco informacje o kolejnych pomocnych odcinkach. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli wejdziesz teraz na stronę zapytaj poliglotę kropka p l i zostawisz tam swój mail, otrzymasz ode mnie za darmo pierwszy rozdział mojej książki Praktyczny język w podróży w trzech językach: angielskim, niemieckim i hiszpańskim oraz nagrania audio. Ponadto otrzymasz ode mnie unikalne nagranie Sekret Poligloty, w którym opowiadam, jak nauczyłem się sześciu języków obcych i jak uczę się nowych języków w ciągu miesięcy. Chcę, żeby audycja Zapytaj Poliglotę była dla Ciebie jak najbardziej pomocna. Dlatego jeżeli masz pytania dotyczące nauki języków, napisz mi o nich w komentarzach. Być może w następnym odcinku odpowiem właśnie na Twoje pytania. Dzięki, do zobaczenia i usłyszenia.